Opowieść czwarta. O księżniczce i jej mężu. Kiedy Gerda znowu zmęczyła się drogą i usiadła pod drzewem, aby odpocząć, spostrzegła wronę, która skacząc po śniegu, przekrzywiała głowę i przypatrywała się uważnie dziewczynce. Kra, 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 a dokąd to? Dokąd idziesz samiuteńka? Bo wiele więcej powiedzieć nie umiała, ale chciała jak najlepiej. Dziewczynka odczuła w tych słowach współczucie i ze łzami w oczach opowiedziała wronie całe swoje życie i przygody, po czym spytała, czy czasem nie widziała gdzieś małego Kaja. A wrona, namyślając się przez chwilę, kiwnęła łebkiem i powiedziała: Możliwe, to możliwe. Naprawdę? Zawołała mała dziewczynka i tak zaczęła ściskać i całować wronę, że omal jej nie udusiła. Powoli, powoli, powiedziała wrona. Wydaje mi się, że to był mały Kaj. Tylko czy on teraz nie zapomniał o tobie przy księżniczce? To on mieszka u księżniczki? Spytała Gerda. Tak. Posłuchaj tylko, powiedziała wrona, ale trudno mi jakoś rozmawiać twoim językiem. A może ty znasz wroni język? Mogłybyśmy się łatwiej dogadać. Nie uczyłam się tego języka, odpowiedziała Gerda. Żałuję teraz, bo moja babcia doskonale rozumiała mowę ptaków i mogła mnie jej nauczyć. Nic nie szkodzi, odpowiedziała wrona. Opowiem, jak tylko potrafię, ale nie będzie to najpiękniej opowiedziana historia. I zaczęła opowiadać. W królestwie, w którym właśnie jesteśmy, mieszka bardzo mądra królewna. Jest tak mądra, że przeczytała wszystkie gazety świata, a potem wszystko zapomniała. Pewnego dnia postanowiła wyjść za mąż, tylko że chciała mieć męża, który potrafiłby odpowiedzieć na wszystkie pytania, a nie takiego, który stoi jak cymbał i tylko wygląda na uczonego. Dała do gazet ogłoszenie, że każdy przystojny młodzieniec może przyjść na zamek i porozmawiać z królewną. A ten, kto wypadnie najlepiej, zostanie jej mężem. Było tylu chętnych, że panował ogromny tłok, ścisk i gwar. Wszyscy zalotnicy stali na ulicy i swobodnie rozmawiali między sobą na wszystkie trudne tematy. A robili to tak głośno, że aż uszy bolały. Lecz gdy któryś z nich przeszedł próg zamku i ujrzał ogromną salę, a w niej lokajów w złotych strojach i gwardię królewską w galowych mundurach i królewnę na tronie, to stojąc przed jej obliczem, baraniał i nie potrafił nic z siebie wydusić. Powtarzał tylko ostatnie słowa królewny, a jej przecież nie zależało na tym, żeby jej ktoś wtórował niczym papuga.
Rozkazywała nieszczęśnikowi iść precz, a gdy ten znalazł się z powrotem na ulicy, zaraz odzyskiwał rezon. Był wśród nich mały chłopiec, podobny do Kaja. Ten nie przestraszył się ani lokajów, ani sztywnych jak kije gwardzistów, ani nawet pięknej i mądrej królewny, tylko odpowiadał śmiało i rozsądnie na jej pytania. I został przez nią wybrany. To na pewno był Kaj, cieszyła się Gerda. On zawsze był bardzo mądry, potrafił liczyć w pamięci i to z ułamkami. Moja najdroższa wrono, zaprowadź mnie na zamek. To nie jest takie proste, odpowiedział ptak. Muszę się naradzić z moim przyjacielem Krukiem, bo trzeba ci wiedzieć, że takiej małej, bosej dziewczynki na pewno nie wpuszczą na zamek. Jak tylko Kaj dowie się, że to ja, zaraz wyjdzie i sam mnie wprowadzi. Czekaj na mnie tu przy drzewie, powiedziała wrona, kiwając głową i odleciała. Wróciła dopiero późnym wieczorem. Kra, kra, zawołała. Kruk kazał cię pozdrowić i przesyła ci mały bochenek chleba z piekarni, bo na pewno jesteś głodna. Do zamku główną bramą nie wejdziesz, nawet o tym nie marz. Zaraz by cię gwardziści wyrzucili. Ale nie płacz, nie płacz. Mój przyjaciel zna jakieś tajne schodki, które prowadzą wprost do sypialni. Weszły więc do ogrodu w wielką aleję, gdzie z drzew posypały, pospadały już liście, a kiedy w zamku pogasły wszystkie światła, wrona zaprowadziła małą Gerdę do tylnych drzwi, które były uchylone. Ach, jak silnie drżało z obawy i z tęsknoty małe serduszko biednej dziewczynki. Przecież nie chciała zrobić nic złego. Pragnęła tylko się przekonać, czy tu był mały Kaj. Musi to być on, na pewno on, myślała, przypominając sobie jego mądre oczy i długie włosy. Na pewno się ucieszy, gdy ją zobaczy i usłyszy, jak daleką i ciężką drogę odbyła dla niego. I kiedy się dowie, że wszyscy na niego czekają z utęsknieniem. Bała się i cieszyła zarazem. Teraz już byli na schodach, gdzie paliła się mała lampka. Pośrodku na podłodze stał kruk i przekręcał łepek, przypatrując się Gerdzie, która ukłoniła się grzecznie tak, jak ją uczyła babcia. Moja przyjaciółka opowiadała o tobie dużo dobrego, powiedział kruk. Twoje losy bardzo mnie wzruszyły. Dlatego postanowiłem ci pomóc. Mam nadzieję, że będziesz o mnie pamiętać, gdy zdobędziesz sławę i bogactwo. Weź lampkę, ja zaś pójdę przodem. Będziemy szli prostą drogą, bo wtedy na nikogo się nie natkniemy. To się rozumie samo przez się, przerwała wrona.
Przechodzili przez królewskie sale, z których każda kolejna była piękniejsza od poprzedniej. Weszli nareszcie do sypialni. Sufit podobny był do korony dużej palmy ze szklanymi liśćmi, a na środku pokoju, na grubej łodydze ze złota, wisiały dwa łóżeczka. Każde wyglądało jak lilia. Jedno było białe, w nim spała królewna, a drugie czerwone, w którym miał leżeć Kaj. Dziewczynka uchyliła jeden czerwony płatek i ujrzała opaloną szyję. Ach, to Kaj! Zawołała głośno, świecąc chłopcu lampką w oczy, aby mu się lepiej przy, przypatrzyć. Śpiący chłopczyk przebudził się, odwrócił głowę, ale niestety nie był to Kaj. Tylko szyje mieli podobne, chociaż mąż królewny był także młody i przystojny. Z drugiego kwiatu wyjrzała królewna i spytała, co się stało. Wtedy Gerda zaczęła płakać i opowiedziała jej wszystko, podkreślając przy tym zasługi kruka i wrony. Biedne dziecko, zawołali zgodnie królewna i jej mąż, a potem pochwalili kruka i wronę. Zapewnili ich, że nie gniewają się wcale, prosząc jednocześnie, żeby to się więcej nie powtórzyło. Postanowili nagrodzić ich dobre serca. Czy chcecie być wpuszczon- wypuszczone na wolność, czy też wolicie zostać tutaj, jako dworskie ptaki i mieć dostęp do wszystkich resztek kuchennych? Zapytała królewna. Ptaki skłoniły się nisko i pokornie prosiły o stałą posadę, bo wiedziały, że dobrze mieć na stare lata zapewniony dach nad głową i kawałek chleba. Nazajutrz Gerdę wystrojono od stóp do głów w najwspanialsze szaty. Pozwolono jej zostać na zamku i przyjemnie spędzać czas. Ale dziewczynka poprosiła tylko o mały wózek z konikiem i o parę trzewiczków. Chciała bowiem jechać w daleki świat, aby odszukać małego Kaja. Dano jej więc trzewiczki, rękawiczki i mufkę. Ubrano ją w wygodne i ciepłe stroje, a gdy się już pożegnała i ruszyła do bramy, czekała tam na nią nowa kareta z czystego złota. Stangret, wystrojony niczym wielki pan, siedział na koźle. Sam królewicz podał dziewczynce rękę i wsadził ją do karety, życząc szczęśliwej drogi. Wrona usiadła obok Gerdy i tak przejechały pierwsze trzy mile. Kruk zaś został w domu i w drzwiach trzepotał skrzydłami. Od czasu, jak miał stałą posadę, jadał za dużo i często cierpiał na ból brzuszka. Po przebyciu trzech mil wrona pożegnała dziewczynkę. Odfrunęła na drzewo i siedziała tam, dopóki mogła dojrzeć karetę błyszczącą w blasku słońca. To było dla Gerdy najcięższe rozstanie.